No to, ten suchar to jest kurwa gównojad zajebany, upośledzony kurwa jebał go. Ja pierdolę, on se fikołki kurwa robi na prostej.
Rozpierdoliłbym kurwa tego Majciego najchętniej, nie?
O, oddałem ci.
Dobra, nie uciekam, bo jestem za bardzo.
Pamiętasz, co mi zrobiłeś na Austrii kiedyś?
No dobra, dzięki.
Nie, to takie.
Jestem ostatni, dzięki.
Pamiętasz, co mi zrobiłeś? Karma wraca, pamiętaj.
Za chwilę karma wróci.
Dobrze.
Beka szczyci cycem, a jej chłopak i tak ma więcej widzów? Ja nie mam chłopaka.
Dobrze, on mnie nie zabił. Nie ufam tej k***a dziwce, ja mu, ja z nim nie chodzę, mam wyje... Nie chodzę z nim, mam go w chuju. Ogólnie nie ufam mu, choćby nie wiem co.
Wow, ale mam zakola, wow! Y, teraz, y, nie wiem.
Jesteś dla mnie kur... żebyś był świadomy. Przysięgam ci, od dzisiaj nie istniejesz dla mnie. Nie ist... Na te urodziny twoje dostajesz kosę pod żebra. Ja pierdolę.
Potem zaznaczasz dwójkę silnie, następnie logarytm po podstawie dwa z trzynastu, dalej pierwiastek z ośmiu, potem całkę. Następnie...
Co to ku... całka?
Okej.
Ta mi się tak... No nie mój typ urody. Nie mój typ urody. Jakoś tak nie wiem. Nie wiem, może czy brwi, czy kolor makijażu, nie jestem pewna.
Teraz już powinno pójść z górki.
Ja, źle zrobiłeś. Gdzie jest błąd?
Spokojnie, Remigio, zaraz to poprawimy. Możliwe, że gdzieś się po drodze jakiś drobiazg wkradł, więc po prostu jeszcze raz sobie przelecimy przez to na spokojnie. Zaraz znajdziemy, gdzie był błąd i ustawimy wszystko jak trzeba. Dzięki za cierpliwość, zaraz to ogarniemy.
E, ty, geniusz.
Jasne, Remigio, spokojnie. Już.
Emo girl, taki mam styl. Hi, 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 hi.
Kurwa, mam nadzieję, mam nadzieję, że ten, jak ja sobie ją dodam na Spotify'u, kurwa, do mojej playlisty, ale mam nadzieję, że jak będę kurwa, szedł, szedł przez miasto, albo do, do Żabki, czy kurwa Biedronki i będę miał nasze słuchawki i mi kurwa wejdzie ten drop, to mam nadzieję, że w pobliżu kurwa nie będzie żadnej kurwa babci albo małej dziewczynki, bo jak mi kurwa wejdzie ten drop i kurwa zacznę opierdalać kurwa front i let's go! Kurwa!
Idzie. Dawaj sprint. Sprint.
Łokieć rozjebał.
Ja pier... roboty z Boston Dynamics bardziej ludzko chodzą niż ona.
Ała.
X D. X D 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 D. H H H H A.
Ała.
X D.
Ała.
Klasik.
O kurwa.
X D D.
Ała.
Oj.
Ała.
Pierwszy upadek X D D.
Ała.
Ja pierdolę.
Łokieć rozwaliłam.
Hi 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 emotikon szeroki uśmiech.
Ała.
Weź kloca, bo się nie ojebałem i szczerze nawet jest mi smutno, że ludzie tak piszą, bo cały czas mam tego asa w rękawie, żeby tak legitnie ojebać gówno. Bo ja nie mam problemu z tym, żeby ojebać jakieś gówno za kasę w jakimś programie albo coś. Kurwa, jak dadzą kasę, stary kawałek gówna, nie ma problemu. To jest nawet kurwa smutne, że tak piszą właśnie, kiedy to jest nieprawda, bo ja kiedyś przecież wreszcie opierdolę gówno. To jest nieuniknione. Wreszcie będzie jakiś program na YouTubie, w którym Rezi kurwa powie, że daje, że Freeze powie, że daje pięćdziesiąt koła za jedzenie gówna, ja to zjem. No i co ja ci powiem, za pięćdziesiąt koła? Łyżkę kurwa? No to jaki jest problem?
Lepiej mi pogratulujcie.
Mam tak. Jeden cheeseburger, drugi cheeseburger, trzeci cheeseburger, czwarty cheeseburger, piąty cheeseburger i Big Mac. And the fucking Big Mac. A na przepitkę mamy Liptona.
Jedz sobie, kochanie. Smacznego.
Ostatnie dni kurwności. Dieta wjeżdża. Redukcja.
Coś kręcisz.
No nie, ja zamówiłem już rzeczy do, do pływania.
W sumie się mogę szykować. Także Jezu, ciągle... I sukienka mi się wkręca w kółka. Co ja robię? No sukienka mi się wkręca w kółka. I czekam na wiadomość, bo...
Bartek na moim koncie przed streamem napisał żart y, związany z Mamonem i Mamon myślał, że to ja. Yy, strzelił mi bana i napisał do mnie, to się popisałeś tą wiadomością na czacie. Tego nie powiem, bo to brzydkie słowo. I walić, tylko przez J, fałszywców.
I siedzisz i mówisz, przesada, nie? Pięknie ten ksiądz mówi, to aż...
Chciał wjechać... Nie pisz tak że... O ja pierdolę, słoik zbiłam.
Pokaż, co współlokator ma na twojej półeczce w lodówce. Pauza na chwilę.
O kur...
G G W P Classic. No i ch... i cześć.
Ja pierdolę.
X D. X D D D D D D.
Ja pierdolę. O nie, stópki!
O i chuj po słoiku.
Ja pierdolę. Nie.
Siadaj na nim one girl one jarbedzie.
Ja pierdolę, kurwa. Jeszcze sprzątać to muszę.
Tym e, robotem, kurwa.
Dobrze. Musisz w końcu pokazać dla A I, gdzie jego miejsce.
Ale to za szybko, no to ja nie mam takich szybkich palcy, jedynie w cipkę potrafię tak e, zadowolić, ale w, tu w muzyczce to już jest ciężko.
Nie walę w nos, Fecik dziewiętnaście, przysięgam.
Czy ja źle coś myślę? Kurwa, trzydzieści trzy.
Co?
Rowerzysta pokonał odcinek drogi o długości sto metrów z prędkością
pięć minut na sekundę.
pięć.
sto metrów. Z pięć minut na sekundę.
Czuję się tak.
<laughs> Ale dobrze to wygląda. Fajne to. Oryginalne. Nie jesteś kolejną dupką z Twitcha, który, która robi byle gówno. No jakby ci- możesz troszeczkę optymistycznie do tego podejść?
No chyba cię coś popierdoliło w tym momencie.
Kurwa mać! Prawie z fotela spadłem, ty. Nie chcę.
No graj, graj.
Czekaj, bo ja mam chyba czterysta ciśnienie, kurwa.
Ja się tak już straszyłem. Kurczak, żeby zagrać stres.
Naprawdę do mnie, no mogę, powiem w skrócie. Azus do mnie powiedział wypierdalaj. W sensie, no nie dosłownie, czy dosłownie też. Ale Azus do mnie powiedział wypierdalaj z Kika, nie chcecie tu już więcej widzieć. Tak, to jest tylko i wyłącznie jego wina. Bo on stwierdził, że y, sorry Franek, ty i tak już robisz nudy, chuj robisz i przez to widzowie spadają i nie tylko tobie, ale też mi. I żebym po prostu zniknął, bo sam stwierdził, że ja sobie już nie daję rady psychicznie i tak dalej, nie? No tak kur... tak powiedział, no i nie wiem. No ale jak on tak uważa, no to niech sobie tak uważa, no już trudno. Może, może ma rację.
Sukienka.
Ja pierdolę te włosy. Ej.
Czemu nic od g*** tylko ci wzywałem?
Bo są, bo oni są zazdrośni o mnie.
Się, ale nic się nie stało, ale w każdym razie...
Dobra, mówię coś na temat Kiszaka. Je ci Kiszak. Chuju. Zniszczę cię, zniszczę cię, Ludos.
Tutaj jesteście! Mam dla was misję! Dzisiaj ukradniemy księżyc!
Subskrybujcie po więcej.